Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie na konferencji prasowej, która jest związana z ostatnimi działaniami Ministerstwa Infrastruktury, a w zasadzie jest związana z brakiem działań obecnego rządu i obecnego Ministerstwa Infrastruktury, jeżeli chodzi o kontrolę zagranicznych przewoźników drogowych. Drodzy Państwo, jesteśmy w posiadaniu niepokojących, a w zasadzie bardzo złych czy fatalnych informacji związanych z dużo mniejszą liczbą kontroli drogowych, które są realizowane przez Inspekcję Transportu Drogowego. Naszym działaniem, naszym zadaniem, kiedy prowadziliśmy sprawy transportu, mówię tutaj za siebie, ale też za ministra Andrzeja Adamczyka, było to, aby zwiększyć liczbę kontroli drogowych pojazdów ciężkich, które przez Polskę przyjeżdżają, a są na zagranicznych tablicach rejestracyjnych. Gdy w 2015 roku przejmowaliśmy odpowiedzialność za transport, wówczas Inspekcja Transportu Drogowego, która podlega Ministerstwu Infrastruktury, realizowała około 33% kontroli drogowych na przewoźnikach z zagranicy. Kiedy zdawaliśmy urząd w listopadzie poprzedniego roku, Inspekcja Transportu Drogowego realizowała już blisko 50% kontroli na przewoźnikach z zagranicy. Czyli wypełnialiśmy swoją misję, wypełnialiśmy swoje zobowiązania, robiliśmy wszystko, aby wyeliminować nieuczciwość w konkurencji. Robiliśmy wszystko, aby dawać szansę rozwoju polskiej branży transportowej. No i oczywiście nasze działania skupiały się na poprawie bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Te działania były skuteczne, te działania były dobrze odbierane przez przewoźników, te działania były doceniane przez wszystkich tych, którym zależało na rozwoju transportu międzynarodowego w naszym kraju. Natomiast teraz mamy informacje zgoła inne. Wychodzi na to, drodzy Państwo, że w pierwszych kilkudziesięciu dniach 2024 roku, wtedy kiedy nadzór nad inspekcją drogową przejął obecny minister infrastruktury Dariusz Klimczak, drastycznie spadła liczba kontroli drogowych prowadzonych na zagranicznych przewoźnikach drogowych. W tej chwili, za chwileczkę te informacje przedstawi były główny inspektor transportu drogowego i były minister infrastruktury Alwin Gajadhur. W tej chwili za miesiąc styczeń i luty łącznie to 22% kontroli realizowanych na zagranicznych przewoźnikach drogowych. Drodzy Państwo, to bardzo wyraźny spadek. To spadek z 47% do 22%. To jest fatalna informacja. Ministerstwo Infrastruktury zobowiązało się do tego, że zintensyfikuje kontrole drogowe. Takie były oczekiwania przewoźników, szczególnie w kontekście przewozów realizowanych przez ukraińskie podmioty. Przecież ten punkt był jednym z tych punktów, na którym zależało przewoźnikom protestującym przed przejściami granicznymi na jesieni tego roku. My zwiększyliśmy wtedy te nasze aktywności, zwiększyliśmy te nasze działania, natomiast wtedy, kiedy zdaliśmy władzę, sytuacja drastycznie, Diametralnie zmieniła się, no i tych kontroli jest zdecydowanie mniej. Nie o to przewoźnikom chodziło, drodzy Państwo. To nie jest działanie, które jest działaniem w interesie polskiego przedsiębiorcy, w interesie rozwoju polskiej branży transportowej, tylko jest to działanie polegające na dokuczaniu i na dyskryminacji polskich przewoźników. Dokładne informacje w tym temacie przedstawi za chwileczkę pan Alwin Gajadhur. Oddamy też głos jednemu z przewoźników, panu Waldemarowi Jaszczurowi, który jest przewodniczącym Komitetu Obrony Przewoźników i Pracodawców Transportu, który brał bardzo aktywny udział w rozmowach z Ministerstwem Infrastruktury i za naszych rządów, ale też w tych ostatnich tygodniach. Pan przewodniczący ma bliski kontakt z przewoźnikami, którzy są mocno rozczarowani, którzy są zawiedzeni, którzy są, mówiąc dobitnie, bardzo źli, są w fatalnej kondycji finansowej właśnie przez to, że Ministerstwo Infrastruktury nie realizuje tego, do czego się zobowiązało. Ale jeżeli dodamy do tego jeszcze informacje, które na ostatniej Komisji Infrastruktury przekazał wiceminister Paweł Gancarz, że tak w zasadzie powrót do zezwoleń drogowych przez przewoźników z Ukrainy jest niemożliwy, wzruszył ramionami, mówił o tym, że umowa, która kończy się z końcem czerwca bieżącego roku, zostanie przedłużona i Ukraińcy nadal będą mogli bez zezwoleń drogowych wjeżdżać na terytorium Polski i tranzytować przez Polskę, no to to naprawdę informacje bardzo złe, informacje fatalne, informacje, które w wielu przypadkach oznaczają upadek i koniec polskich firm transportowych, które liczyły na poprawę w tym zakresie. Drodzy Państwo, my będziemy domagać się i działań, i aktywności Ministerstwa Infrastruktury w tym zakresie. Będziemy domagać się informacji, jeżeli chodzi o usprawnienie działalności Inspekcji Transportu Drogowego w kontekście umundurowania tej służby, sprawienia, aby inspektorzy byli funkcjonariuszami na drodze, aby mogli pracować 24 godziny na drogę, aby mogli mieć większe kompetencje. Tego się domagamy. Przygotowaliśmy projekt ustawy jeszcze w poprzedniej kadencji rządu, aby właśnie tak było. Ten projekt został przez obecne kierownictwo resortu infrastruktury wycofany, ale będziemy walczyć właśnie o te sprawy. Będziemy walczyć, bo to jest walka w interesie polskiego przewoźnika, to jest walka w interesie polskiego pracodawcy, to jest walka w interesie polskiego kierowcy i zrobimy wszystko, aby tutaj ten interes był interesem nadrzędnym. My musimy dbać o dobro polskich firm transportowych. Robiliśmy my to w przeszłości i musi to robić również to obecny rząd, obecna koalicja PO-PSL. Drodzy Państwo, poproszę teraz pana Alwina Gajadhura, byłego głównego inspektora transportu drogowego, o to, aby przedstawił konkretne informacje, które są związane z dużo mniejszą kontrolą, z dużo mniejszym nadzorem transportu międzynarodowego, szczególnie ukraińskiego, jeżeli chodzi o kontrole realizowane przez Inspekcję Transportu Drogowego. Bardzo proszę, panie ministrze.
Dziękuję, szanowny panie ministrze, szanowny panie przewodniczący, szanowni państwo. Tak jak powiedział pan minister Rafał Weber, Kontrole przewoźników zagranicznych spadły drastycznie. Ja może przypomnę, że w okresie, kiedy właśnie byłem głównym inspektorem transportu drogowego, poziom kontroli przewoźników zagranicznych wynosił około 50%. 50% kontrolowanych było przewoźników krajowych, 50% przewoźników zagranicznych. Natomiast obecne dane z Inspekcji Transportu Drogowego pokazują, że nie jest realizowany między innymi czwarty punkt porozumienia, które zawarł minister infrastruktury Dariusz Klimczak z protestującymi na przejściach granicznych. To porozumienie zostało zawarte w styczniu i minister zobowiązał się też do intensyfikacji kontroli drogowych przewoźników zagranicznych. A zamiast intensyfikacji mamy drastyczny spadek. Ja Państwu przedstawię przykładowe dane przez miesiąc styczeń i 20 dni miesiąca lutego, czyli około 50 dni tego roku zostało przeprowadzonych ponad 27 tysięcy kontroli drogowych pojazdów ciężarowych, autobusów. To były około kontrole drogowe. 21 tysięcy, ponad 21,5 tysiąca stanowiły pojazdy należące do przewoźników krajowych. Natomiast jedynie około 5900 to były kontrole należące do przewoźników zagranicznych, kontrole przewoźników zagranicznych. Z tego, jeśli chodzi o kraje trzecie, czyli nie pojazdy nieunijne, niespełna 2900. Czyli, szanowni państwo, procent kontroli przewoźników zagranicznych wynosi w chwili obecnej 22. I w niektórych województwach wygląda to naprawdę tragicznie, jeśli chodzi o tą liczbę kontroli. Podam Państwu przykłady. Województwo podlaskie, gdzie zawsze za czasów rządów Zjednoczonej Prawicy kontrole przewoźników zagranicznych stanowiły około 70-80%. Teraz to jest 20%. Województwo lubelskie 23%. Województwo podkarpackie 9%. To są województwa przygraniczne, gdzie tych kontroli zawsze było najwięcej. Ale są również województwa, gdzie praktycznie pojedyncze kontrole są przeprowadzane. Wielkopolska 3%, zachodniopomorskie 5%, warmińsko-mazurskie 2%, śląskie 2%, świętokrzyskie 3%. Więc, szanowni państwo, w tak małej skali inspektorzy transportu drogowego obecnie kontrolują przewoźników zagranicznych. Jedynie województwo mazowieckie i województwo lubelskie utrzymuje poziom około 50%. Natomiast, tak jak powiedziałem, w skali kraju jest to około 22%. Przez 11 miesięcy ubiegłego roku Inspekcja przeprowadziła 180 tysięcy kontroli. Zagranicznych przewoźników było ponad 84 tysiące, czyli około 47%. Znaczącą liczbę stanowili również przewoźnicy z Ukrainy. Blisko 15 tysięcy kontroli przewoźników z Ukrainy. Teraz, jak Państwo widzicie, praktycznie te liczby są dużo inne, te liczby spadły. Szanowni Państwo, jaki może być tego powód? Powód jest taki, że obecny rząd wyrzucił do kosza, wycofał z Sejmu ustawę, która była oczekiwana przez inspektorów transportu drogowego, jak również przez środowisko przewoźników. To jest ustawa o Inspekcji Transportu Drogowego. Na mocy tej ustawy inspektorzy mogliby prowadzić kontrolę 7 dni w tygodniu, 24 godziny w ciągu doby, 365 dni w roku. Nadawała ona uprawnienia mundurowe Inspekcji Transportu Drogowego. Na kanwie właśnie tych niepokojących wydarzeń, które miały miejsce pod koniec ubiegłego roku, protestu, rząd Zjednoczonej Prawicy podjął decyzję i została przygotowana ustawa o Inspekcji Transportu Drogowego. 8 grudnia została przyjęta przez rząd i została przesłana do Sejmu. Co zrobił obecny rząd, co zrobiło Ministerstwo Infrastruktury kierowane przez pana Dariusza Klimczaka? Wycofało ten projekt i pytam się teraz, co będzie z reformą Inspekcji Transportu Drogowego. Inspektorzy prowadzą w tym momencie protest polegający na kontroli, głównie kontroli przewoźników krajowych. My jako zarządów Zjednoczonej Prawicy spotykaliśmy się bardzo często ze środowiskiem przewoźników. Spotykaliśmy się, pan przewodniczący o tym za chwilę powie, przy głównym inspektorze transportu drogowego działa Społeczna Rada Konsultacyjna złożona z przedstawicieli zrzeszeń przewoźników. Ta rada spotyka się minimum raz na 3 miesiące. Ostatnie spotkanie miało miejsce wtedy, kiedy byłem jeszcze głównym inspektorem transportu drogowego w dniu 7 listopada. Minęły 3,5 miesiąca, żadne spotkanie Społecznej Rady Konsultacyjnej nie odbyło się. Więc ja pytam się, jak Ministerstwo Infrastruktury obecnie traktuje sprawy przewoźników? Jak obecne kierownictwo Głównego Inspektoratu te sprawy, do tych spraw podchodzi? Bo widać, że zmniejszona liczba kontroli doprowadzi do tego, zmniejszona liczba kontroli przewoźników zagranicznych doprowadzi do tego, że nie będą przestrzegane zasady uczciwej konkurencji. Pytanie, kiedy nastąpi reforma inspekcji, bo z informacji, które pozyskuję, wynika, że Ustawa o inspekcji na razie została wyrzucona do kosza i nie planuje rząd w najbliższym czasie doprowadzić do tego, że inspektorzy staną się służbą mundurową. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, dziękuję panie ministrze za przedstawienie tych bardzo szczegółowych i precyzyjnych danych potwierdzających to, że no, obecny rząd nie działa w interesie polskiej branży transportu drogowego, tylko wręcz przeciwnie, robi wszystko, aby ułatwiać życie transportowcom z zagranicy, a nasi, no właśnie, zamiast mieć dużo lepszą sytuację i ekonomiczną, i gospodarczą, ale także dobre warunki do prowadzenia działalności biznesu, te związane z funkcjonowaniem instytucji, które powinny osłaniać polską branżę transportu drogowego, rząd skupia się na tym, aby te prawa bardzo mocno ograniczać. Cieszę się, że jest z nami pan przewodniczący Waldemar Jaszczur, przewodniczący Komitetu Obrony Przewoźników i Pracodawców Transportu. Tak jak mówiliśmy z panem przewodniczącym, spotykaliśmy się też na jesieni tego roku, rozmawiając na temat kondycji transportu drogowego, też wprowadzając pewnego rodzaju działania, jak te związane z intensyfikacją prac Inspekcji Transportu Drogowego, które miały ułatwić prowadzenie działalności biznesowej. Bardzo proszę, panie przewodniczący, o jakby skomentowanie i odniesienie się do tych informacji, które no, w tej chwili przedstawiliśmy i proszę też o podzielenie się tymi informacjami, którymi pan dysponuje, bo wiem, że koresponduje pan również z Ministerstwem Infrastruktury, z obecnym kierownictwem, natomiast te odpowiedzi obecnego kierownictwa resortu infrastruktury no, nie poprawiają klimatu, tylko wręcz odwrotnie, wprowadzają dużo większy chaos, zamęt i jakby dążą do tego czarnego scenariusza związanego z upadkiem bardzo mocno do tej pory i bardzo prężnej gałęzi polskiej gospodarki, czyli transportu międzynarodowego. Bardzo proszę, panie przewodniczący.
Bardzo dziękuję. Panowie ministrowie.
Może tutaj do środka.
Dzień dobry. Panowie ministrowie, przede wszystkim serdecznie dziękuję panom ministrom za zorganizowanie tej konferencji i zaproszenie mnie do tego miejsca. Szanowni Państwo, dzisiaj tematem numer jeden są oczywiście protesty rolników, które są słuszne i większość osób je popiera. My również, przewoźnicy, popieramy postulaty rolników. Ale jesteśmy jeszcze my, przewoźnicy, którzy protestowali przed rolnikami. Szanowni Państwo, Ponad 2 miesiące protestów na granicy z Ukrainą nie przyniosły nic. Jedynie tylko straty. Osoby, które najbardziej zaangażowały się w te protesty, zaniedbały własne firmy, w wyniku czego te firmy stoją już na granicy upadłości. Ale nie tylko. Chcę Państwu przybliżyć sytuację, jaka jest obecnie w transporcie drogowym, przede wszystkim w transporcie międzynarodowym w polskich firmach przewozowych. To jest, szanowni Państwo, dramat. Jeden wielki dramat. Ja jako przewoźnik przeszło 30-letnim doświadczeniem, szanowni Państwo, przeżyłem wiele kryzysów przez te 30 lat. Ale czegoś takiego jak teraz obecnie jest, w jakim stanie znaleźliśmy się my, przewoźnicy, ja czegoś ani moi koledzy nie pamiętamy. Tak patowej sytuacji, tak dramatycznej. Pragnę przypomnieć Państwu, że naszym, jak protestowaliśmy na granicy, naszym głównym postulatem numer jeden to były powrót do zezwoleń sprzed wojny. Jak wszyscy wiemy, Unia Europejska na tyle była wspaniałomyślna, iż w ubiegłym roku w czerwcu podpisała umowę liberalizacyjną z Unią Europejską. Unia Europejska podpisała umowę z Ukrainą. Szanowni Państwo, była to bardzo zła decyzja, decyzja nieprzemyślana, decyzja, która w wyniku której pogrążyła się polska branża transportowa. My jako przewoźnicy nie rozumiemy, że ludzie, którzy podejmują tego typu decyzje, nie zastanawiają się nad negatywnymi skutkami tychże umów. Szanowni Państwo, samochody ukraińskie na mocy tej umowy wjeżdżają bez zezwoleń do naszego kraju, przez nasz kraj, wykonując przewozy, których wykonywać nie mogą. Umowa wyraźnie zakreśla, co wolno, a czego nie wolno. Nikt tego nie przestrzega ze strony przewoźników ukraińskich. Kontrole, które miały być efektem ich wykazania tych wykroczeń, które oni popełniają, szanowni Państwo, w obecnym czasie, jak dochodzą do nas informacje, są znikome. Nie tak to miało być. Nie na to żeśmy się umawiali. Po zakończeniu, szanowni Państwo, protestów na granicy, Były spotkania z nowym ministrem infrastruktury, z panem Klimczakiem. Rozmawialiśmy, jak wybrnąć z tej sytuacji. I to w mojej ocenie pan minister doskonale zrozumiał, jakie są potrzebne działania, namacalne działania, działania przede wszystkim pragmatyczne, a nie populistyczne, aby polski transport mógł przetrwać, a w dalszej części mógł funkcjonować na normalnych zasadach. Niestety, szanowni państwo, stało się zupełnie co innego. Zostało podpisane porozumienie, a w zasadzie jest to nieporozumienie, a nie porozumienie między nowym ministrem a protestującymi, w wyniku którego tak naprawdę nic nie wynika. Wynika jedno, że obecny rząd wiele może, a nic nie musi. Szanowni Państwo, nie tego oczekiwaliśmy. Nie po to protestowaliśmy ponad 2 miesiące, stojąc na granicy w święta, w Boże Narodzenie, Wigilię, aby brak było efektów naszego poświęcenia. W ostatnim czasie otrzymaliśmy, szanowni Państwo, odpowiedź od pana ministra Gancarza w kwestii naszych postulatów. Szanowni Państwo, w uproszczonym skrócie mogę ocenić tą odpowiedź w następujący sposób. Jest to typowa sugestia dla przewoźników, jak się zadłużyć, a nie oddłużyć. A przecież nie o to nam chodzi. My, przewoźnicy, oczekujemy dzisiaj namacalnych dowodów, jak mamy wybrnąć tej sytuacji, jakieś propozycje. Przecież nikt dzisiaj w obecnym czasie nie jest w stanie się spotkać z przewoźnikami, z prawdziwymi przewoźnikami i powiedzieć jednoznacznie: słuchajcie panowie, wytrzymajcie jeszcze miesiąc, czy dwa, czy trzy, a na pewno sytuacja się zmieni. Ludzie nie wiedzą, co mają robić. Szanowni Państwo, w polskich firmach transportowych dzieją się dramaty.